Bernie Madoff, chyba najpopularniejszy finansowy conman naszych czasów, utożsamiany ze schematem Ponziego. Nazwę tę słyszałeś pewnie już setki razy, ale za chwilę wyjaśnię, na czym to dokładnie polegało. Bo początkowo szacowano, że oszukał on ludzi aż na 65 miliardów dolarów. Cóż, to co się stało jest dosyć skomplikowane, ale postaram się to wyjaśnić w tym krótkim filmie. Rafał Szrajnert, zapraszam. Linki do partnerów znajdują się w opisie materiału. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi filmami, to zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. Odegrajmy krótką scenkę. Załóżmy, że jesteś zamożnym inwestorem. Dzwoni do ciebie przyjaciel i mówi, że zna Bernarda Madoffa. A na tamte czasy to była gruba ryba. Był właścicielem funduszu hedgingowego Bernard Madoff Investment Securities, a także był jednym z założycieli i przewodniczącym Nasdaq. Można to porównać trochę do naszej GPW, czyli Giełdy Papierów Wartościowych w Warszawie. Brzmi dosyć legalnie, nawet bym powiedział bardzo legalnie i budzi pewien podziw. W dodatku bardzo rzadko przyjmował inwestorów, żeby zarządzać ich kapitałem, a tu nagle otwiera się przed Tobą taka możliwość. Więc się z nim spotykasz i mówisz, że może zainwestować Twój milion na giełdzie w taki sposób, w który będzie rósł o około 1% co miesiąc, co oznacza, że mógłbyś po prostu siedzieć i zarabiać 10 tysięcy każdego miesiąca. No i zobacz, jak się wtedy czujesz. Prezes amerykańskiej giełdy, właściciel funduszu, finansowy celebryta i w dodatku oferuje Tobie, że będzie zarządzał i generował dochód. To nawet nie jest tak, że Ty się zastanawiasz, po prostu czujesz się zaszczycony w ogóle, że masz taką możliwość oddać mu w zarządzanie swoje pieniądze. No i mija rok i wszystko jest tak, jak powiedział. Dostajesz piękne raporty, fachowa obsługa. I jako inwestor jesteś bardzo zadowolony. A co tak naprawdę w tym momencie się działo za tą ładną pokrywą? Otóż Madoff w ogóle nie inwestował twoich pieniędzy na giełdzie. A raporty? One były całkowicie sfałszowane. I to był właśnie schemat Ponziego. Mógł tobie dać co miesiąc 10 tysięcy z twojego miliona, a w międzyczasie znajdował nowych inwestorów.
Prawdopodobnie nawet Ty mogłeś polecić innych swoich znajomych ją, bo wszystko działa, wszystko jest pięknie, wypłaca Tobie pieniądze. I w ten sposób schemat działał cały czas, tak długo, jak do biznesu oczywiście wchodziły nowe osoby. Oczywiście Madoff nie wymyślił tego całego schematu, a zrobił to wspomniany wcześniej Charles Ponzi, który działał w latach 20. ubiegłego wieku, a tak naprawdę to jest to model stary jak świat i tylko przypisuje się mu tą nazwę. Natomiast Bernie Madoff, jak do tej pory się wydaje, stworzył największy tego typu przekręt. A przynajmniej tak się mówi, bo w Polsce mieliśmy też podobne schematy. Najpopularniejsza piramida finansowa to Amber Gold, o którym nagrałem kiedyś odcinek. Link do niego powinien pojawić się tu bądź tutaj na górze lub szukaj na dole w opisie filmu. I dodatkowo jest tam pewna ciekawostka na temat naszego ZUS-u, bo schemat działania instytucji państwowej wygląda niemal identycznie jak piramidy finansowej, ale więcej nie zdradzam. Zapraszam do obejrzenia drugiego odcinka. I teraz wróćmy do Madoffa. Jak mu się udało tak długo zwodzić ludzi? Otóż po pierwsze był znany i był uważany jako autorytet. Powiązania z Nasdaq, oficjalne stanowisko itd. Po drugie był charyzmatyczny i wyglądał na osobę, której można było zaufać. Po trzecie posiadał reputację, bo wszyscy mówili, że jest dobry w tym, co robi. I po czwarte, cały schemat Madoffa wydawał się logiczny. Liczby, zwrot z inwestycji itd. Jeśli ktoś chciał wycofać kapitał, to Bernie jemu ten kapitał zwracał bez żadnych problemów. Ale był jeden człowiek, który nie dał się nabrać. Harry Markopolos. On był śledczym księgowym, który miał pewne wątpliwości co do Madoffa. Mówił, że zyski nie sumowały się i zwroty nie były możliwe. Powiedział to SEC, wysłał pismo, dzwonił. SEC to Komisja Nadzoru Papierów Wartościowych i Giełd w Stanach Zjednoczonych, ale niestety zignorowali ostrzeżenia Markopolosa. Więc co tak naprawdę zakończyło schemat Madoffa? Otóż mamy rok 2008, wielki kryzys na giełdzie. Inwestorzy zaczęli więc sprzedawać wszystkie akcje, no bo ceny drastycznie spadały, oni sprzedawali, to ceny dodatkowo jeszcze bardziej się napędzały i leciały w dół, na łeb na szyję. I inwestorzy zwrócili się również do Madoffa, żeby ten oddał ich pieniądze. W tym momencie nastąpiło zachwianie, bo nagle w systemie więcej osób wypłaca niż wpłaca. I koniec był już pewny. A to, co się stało, już na zawsze pozostanie po prostu tajemnicą, bo Madoff zmarł w 2021 roku w więzieniu. Osobami, które go wydały, byli sami synowie. Oni i jego żona powiedzieli, że o niczym nie mieli pojęcia. Czy to prawda? Pracowali u jego boku. Czy Madoff po prostu, kiedy wiedział, że zaraz wszystko wyjdzie na jaw, chciał chronić swoją rodzinę i kazał im go wydać dobrowolnie i mówić, że o niczym nie wiedzieli? Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tej teorii.
We knew that we couldn't live with this information.
And not do something about it.
I teraz mamy rok 2009. Bernie Madoff przyznał się do winy za wszystko, absolutnie za wszystko i został skazany na 150 lat więzienia. Biorąc pod uwagę, że miał wtedy obecnie 79 lat, to rzeczy nie wyglądały zbyt dobrze. Twierdził, że działał sam, ale to sporo oszustw, sporo pracy, sporo dokumentacji, żeby zrobić to samemu. Żaden z jego dwóch synów nie był skazany, ale sprawy nie poszły dobrze. W 2010 roku jeden z nich popełnił samobójstwo, a w 2014 drugi zmarł na raka. Żona Berniego jest jedyną, która żyje. Czy nie miała nic wspólnego ze skandalem, to jest niejasne, ale żyła dostojnie za te nieuczciwe pieniądze. Bernard Madoff zostawił tysiące ofiar swojego oszustwa. Wielu z ludzi straciło majątek życia. Kilku popełniło samobójstwo. Nie wszyscy byli zamożnymi inwestorami. Niestety ucierpieli też zwykli ludzie, fundacje charytatywne. Było tych podmiotów sporo. Daj mi znać w komentarzu, czy według Ciebie istnieją jakieś kroki, które można poczynić, aby w przyszłości zapobiec tego typu skandalom. A przy okazji, która historia bardziej Ci się podoba? Schemat Ponziego Bernarda Madoffa czy piramida finansowa Amber Gold? Jestem ciekaw odpowiedzi. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.